Dzień dobry, smakuj. Witam Cię serdecznie na moim kanale. Dzisiaj przygotuję dla Ciebie faworki. Koniecznie oglądaj. Mamy karnawał, zbliża się niebawem tłusty czwartek. Pomyślałem, że przygotuję dla Ciebie faworki. To jest bardzo proste ciasto, które składa się z mąki, żółtek, masła, troszkę spirytusu, odrobina cukru pudru. Wszystko razem zagnieciemy, dodamy odpowiednią ilość śmietany. W przepisie jest dwie trzy łyżki, ale sami będziemy musieli zareagować na ilość, jaka będzie potrzebna, żeby się nam ciasto zagniotło. Tutaj mam przesianą mąkę, dodaję soli, jedną łyżkę cukru pudru, jedną łyżkę spirytusu.
A co jeżeli ktoś nie może alkoholu?
Można na przykład zastąpić octem. Dodam masło, mniejsze kawałki, żeby lepiej nam się zagniatały. Żółtka, dodam trzy łyżki śmietany. Teraz wszystko razem wymieszamy. Jeśli masz w domu mikser, możesz delikatnie wymieszać je mikserem. Ja to zrobię za pomocą dłoni. Rozcieram delikatnie tłuszcz, który będzie wchłaniał razem z żółtkami mąkę. Faworki, gdzieniegdzie nazywane również chrustem, ze względu na to, że chruszczą, chrupią, są chrupiące w trakcie jedzenia. Dodajemy do nich spirytus albo ocet, po to, żeby tak bardzo nie chłonęły tłuszczu i żeby były chrupkie. I tak jak zauważyłeś, dodałem trzy łyżki śmietany i widzę właśnie, że będę pewnie musiał dodać jeszcze jedną łyżkę, żeby się nam ciasto dobrze związało,
A po czym poznać, że jest związane?
jeśli będzie już jednolita konsystencja. To ciasto jest bardzo proste, nie wymaga skomplikowanych zabiegów. Zagniatamy ciasto jeszcze na stole i będziemy teraz się na nim delikatnie, że tak powiem, wyżywać. Mianowicie będziemy je przez dziesięć piętnaście minut traktować wałkiem. Więc jeśli macie słaby dzień, wasz szef was zdenerwował, żona źle ugotowała obiad, możecie przez dziesięć piętnaście minut uderzać to ciasto, następnie je zakładając, po to, żeby wtłoczyć do niego jak najwięcej powietrza. Ma to na celu uzyskanie lepszej chrupkości. Po usmażeniu oczywiście. Teraz ciasto wkładamy do lodówki na około trzydzieści minut. Po trzydziestu minutach wyjmujemy, poczekamy dziesięć minut, aż złapie temperaturę pokojową. Możemy wałkować, kroić faworki i smażyć. Ciasto wyjąłem z lodówki, odpoczęło trochę w temperaturze pokojowej. Odetnę sobie część i będę wałkował. Piękna konsystencja, bardzo delikatne. Musimy je rozwałkować bardzo, bardzo cienko. Podrywamy od czasu do czasu, przeciągamy troszkę mąką. Nie za dużo, żeby nie były za twarde. Piękny kolor ciasta, niemalże jak na makaron jajeczne.
Pozdrawiam moją szkołę z Iwonicza Zdroju, w której to uczyłem się robić faworki, oraz panią Jolę, która u nas w firmie jest odpowiedzialna za cukiernictwo. Teraz przekroimy sobie na połowę. Odetniemy równo górną część. Teraz takie dwa i pół centymetrowe paski kroimy. Na środku robimy przecięcie. Niektórzy odwijają tylko jeden raz, a niektórzy robią drugim sposobem, odwijają jeden raz i później drugi raz. Jest dwa razy zwinięty, więc sam dokonaj wyboru, którym sposobem chcesz zrobić. Mam rozgrzany tłuszcz, zaczynam smażyć. Musisz cały czas kontrolować temperaturę. Widząc, że troszeczkę spada mi się smażysz, musisz od razu do góry podnieść. Zwróć również uwagę, że jeśli dodajesz ciasto, to też po chwilce spada temperatura. Układam faworki na talerzu, ale zanim je skosztuję, oczywiście będę musiał opruszyć je cukrem pudrem. I teraz już czysta przyjemność. Mogę już spróbować faworka, który jest oprószony cukrem pudrem. Pięknie pachnie. Świetny faworek, świetnie chrupie, lekko słodki, naprawdę pyszny. Zapraszam i zachęcam Cię do zasubskrybowania, do napisania, do powiedzenia, czy Ci smakowało, czy Ci nie smakowało. Zrób to koniecznie. Dzięki i do zobaczenia.